Siemaneczko, z tej strony Andzio. Tak myślałem, żeby coś nagrać ciekawego, akurat byłem na wakacjach, więc podjechałem do sklepu z mangami w Berlinie. Nazywał się Neo Tokyo. Wybór był naprawdę duży. Były tam nie dość, że mangi, postaram się jakieś zdjęcia w tle przewinąć. Nie dość, że po niemiecku, to były też mangi po angielsku czy po japońsku. Wszystkie były dosyć, prawie wszystkie były w okazyjnej cenie 7 euro, co jest naprawdę dobrą ceną. Jak nawet na mangi angielskie, które kosztują w przeliczeniu na szczęście około 10 dolarów czy 10 funtów, co jest no dużą ilością różnicy. Dlatego sobie tam parę tomów kupiłem. Jest tu m.in. Gintama, tom 40, czyli tom, na którym się <laughs> ostatecznie już Niemcy poddali w wydawaniu tej jakże cudownej komedii. No, jest to naprawdę dobry ark. Jakby ktoś... Jest to ark... Jakby to ująć, gdzie jakby... <laughs> No bo to jest Gintama, tego się nie da wyjaśnić. Jak ktoś oglądał, to po okładce powinien się domyślić. Jedyne, co mi się nie podoba w tym wydaniu, to to, że wszystkie tam od Tokyo Papa, tego wydawnictwa niemieckiego, shoneny z Shonen Jump, ma taki Shonen Jump manga, taki tandetny, srebrny grzbiet i są takie kółeczka tylko z tej okładki, co jest straszne, zwłaszcza w przypadku Gintamy, gdzie ma naprawdę ładny ten grzbiet oryginał i nawet Anglicy czy Francuzi to po prostu trzymali się tego i to wyglądało ładnie, a to wygląda strasznie ten grzbiet. To logo też jest <laughs> strasznie brzydkie. No, tak się jak Gintama, Hideaki Sorachi, tom 40. To chyba w maju 19 roku się poddali, więc nawet od niedawna. Następnie sobie wziąłem tak, nie wiem, rozrywkowo Pokemony XY, pierwszy tom. W Polsce wyszedł tylko pierwszy tom pierwszej serii, to podzielony na 4 zeszyty od JPF-u, chyba się nie przyjęło zbytnio. Zresztą było prawie 20 lat temu, więc trochę rynek się zmienił, może też by się lepiej przyjęło, ale raczej jest to w innych zagranicach bardzo dobrze przyjmowana manga, więc tam ma to 40 tomów łącznie, tam ma te wszystkie serie. No wziąłem tutaj pierwszą mojej ulubionej serii, tam z gier czy z anime, więc w ogóle śmieszne jest to, że to w ogóle mangi wydaje w Niemczech i w Hiszpanii też Panini, które jest u nas kojarzone głównie z kartami dla dzieci. No to kosztowało najmniej tylko 6 euro. Tylko jest taki kartki są trochę gorszej jakości i ma taki dziwny kwadratowy kształt. No ale jest. Mamy jeszcze Hunter x Hunter, tom 34. I niby zbieram Huntera po angielsku, więc do tego tomu pewnie też bym doszedł prędzej czy później. Ale tu absolutnie odwrotnie niż w Gintamie, grzbiety są, nie wiem, świetne, bardzo mi się podobają. Taki czerwony, tak fajnie jest to ujęte, bo w środku jest ten obrazek, co jest tam Hunter x Hunter autor na manga. I tutaj jest na grzbiecie Gon z wędką, taki cień jakby, to jest taka jest czwórka.
Tyły też są ładnie zrobione, bardzo mi się naprawdę podoba. 7 euro. Naprawdę, ja bym wolał, żeby takie grzbiety były w wydaniu angielskim, bo to jest cudowne. Nie wiem, pewnie mało kto się ze mną zgodzi, ale naprawdę grzbiety w niemieckim wydaniu Huntera cudo. I na koniec jeszcze sobie się pokusiłem mangę po angielsku, Black Clover. Jest to jeden z nowszych tasiemcowych shonenów Shonen Jumpa. Chociaż jest to taka seria, taka powiedzmy szczerze, nie taka inteligentna i dobrze przemyślana jak jakiś Bleach czy One Piece. Taki zwykły, prosty shonen, gdzie chłopak chce coś osiągnąć, więc chce wszystkich rozwalać i chce być silny. Taki Fairy Tail czy Naruto, nic ponad poziom. No ale zawsze jakoś, nie, jakoś ta seria jakoś, nie wiem, z twoim wykreowaniem bohaterów jakoś bardziej nie urzekła od tych tytułów. Myślałem, że sobie może kupię chociaż pierwszy tomik, żeby został na półce. Oczywiście angielskie grzbiety od Viz Media jak zwykle nie zachodzą. Znaczy nie zachodzą. Brakuje mi słowa. Nie zawodzą. Więc naprawdę to fajnie wygląda. No. To tyle w tym odcinku. Następny powinien się ukazać w okolicach pewnie dopiero września. Pewnie jakiś mały unboxing wleci. No, z tej strony był Andzio. Cześć.